Temat jest na temat bezpieczeństwa mieszkańców tego terenu, bezpieczeństwa zdrowotnego. Jest to temat, który ostatnio żył w mediach bardzo, żyje w naszych rozmowach codziennych. Ludzie, którzy się obawiają się w tej chwili, zadają nam pytanie, czy bezpiecznie jest położyć się do szpitala skierniewickiego, czy bezpiecznie jest, czy pogotowie przyjedzie na czas, czy jest w tym jakiś problem.
Jest bezpiecznie?
My jeszcze nie wiemy. My w tej chwili jesteśmy w trakcie dyskusji. Mam nadzieję, że jest bezpiecznie. W tej chwili odpowiadają nam na nasze pytania przedstawiciele instytucji zajmujących się służbą zdrowia.
Skoro osoba 60-letnia umiera pod szpitalem i nie dostaje pomocy, no to jak? Jest to dobrze?
No nie.
No, to jest to dobrze?
No ale sądzi pan, że to dzisiejsze spotkanie coś zmieni?
Nic. Nic. Po prostu nic. Nic nie zmieni, tylko to powinno się nagłaśniać i dobrze, lepiej późno jak wcale. I wnioski przekazywać samorządy powinny do rządzących.
Znaczy to jest spotkanie bardziej medialne, tak to odbieram. Jakkolwiek z każdego spotkania trzeba jakieś wnioski wyciągnąć. Mnie brakuje takiej codziennej pracy, a właściwie systematycznej pracy, informacji, współpracy na przykład szpitala z komisjami, zarówno merytorycznymi komisjami, zarówno Rady Miasta Skierniewice, jak i Rady Powiatu Skierniewice. Przez tyle lat, jak byłem zastępcą, a teraz pełniący obowiązku, to nie przypominam sobie, żeby pod względem medycznym, żebym uczestniczył w jakimkolwiek spotkaniu.
Może czas na inicjatywę ze strony szpitala, czy też czekają Państwo na drugą stronę?
Ja myślę, że każdy czeka na <laughs> tą drugą stronę, dlatego że problemów jest tak dużo, że po prostu to w jakiś sposób unika. Jak gdyby nie bierzemy tego akurat pod uwagę, nie pamiętamy o tym. No, jest normalna ludzka niepamięć. Natomiast oczywiście no, takie problemy poruszane na tym muszą zmusić do myślenia i myślę, że to była cenna inicjatywa, żeby można było przynajmniej raz na kwartał spotkać się i porozmawiać o pewnych problemach.
Proszę pana, <clears throat> sprawa śmierci 2,5-letniej Dominiki i pani 89-letniej, które te dwie sprawy sparaliżowały opinię publiczną tak naprawdę w Polsce. Po tych sprawach dyrektor Królik straciła stanowisko. Czy pan sądzi, że w szpitalu skierniewickim, czy w SOR-ze, czy w ogóle w ratownictwie medycznym coś się zmieniło?
Zawsze się zmienia z dnia na dzień po każdym dyżurze, szczególnie po takich zdarzeniach wyciągam jakieś wnioski. Proszę nie łączyć szpitala w Skierniewicach jako struktury zarówno organizacyjnej, jak i zespołu ludzkiego ze sprawą śmierci Dominiki. To jest pierwsza, druga podstawowa rzecz. W sprawie pani 89-letniej to była sprawa może kuriozalna, incydentalna, natomiast chciałbym, żeby zawsze było podkreślane, że ta kobieta była cały czas pod opieką lekarzy specjalistów w miejscu, gdzie miała Wszystkie niezbędne środki, zarówno lecznicze, jak i techniczne, żeby ją zabezpieczyć.
To dlaczego nie żyje?
No, w którymś momencie umieramy. Przyczyna śmierci jest jak gdyby poza możliwością mówienia o tym na falach eteru, dlatego że no to są dane medyczne. 89 lat, ciężki zabieg i zaawansowane zmiany chorobowe mogły do tego doprowadzić.
No, zadaje mi pan bardzo trudne pytanie, czy system zdrowotny jest zdrowy. Gdyby był zdrowy, na pewno nie byłoby tego typu sytuacji, prawda? Natomiast to jest żywa materia, w związku z tym tutaj nie jesteśmy wielu rzeczy w stanie przewidzieć. Kwestia tylko właśnie takiego szybkiego niesienia pomocy w odpowiednich jednostkach, które są w stanie zabezpieczyć medycznie.
Jak to powinno w Skierniewicach wyglądać, żeby to działało?
Szpital w Skierniewicach jest szpitalem wysokospecjalistycznym. Na pewno doskonale zapewnia pomoc medyczną pacjentom, którzy do niego trafiają. Proszę zwrócić uwagę na to, że pacjentka, 89-letnia kobieta, była w 100% zabezpieczona anestezjologicznie na sali pooperacyjnej. W związku z tym tutaj kwestią dyskusyjną pozostaje przewiezienie w trybie natychmiastowym na OJOM. Ja podkreślę, pacjentka była w pełni zabezpieczona anestezjologicznie.
Ale czekała na karetkę, która przyjechała dopiero z Łodzi, żeby ją przewieźć 200 metrów, czy nawet 100.
Tak, natomiast na tą karetkę czekała z uwagi na to, że karetka przeznaczona do transportu wewnątrzszpitalnego przewoziła akurat pacjenta do Grodziska Mazowieckiego. Od tego zdarzenia sytuacja uległa zmianie o tyle, że szpital dysponuje aktualnie dwoma karetkami, które stacjonują 24 godziny na miejscu w Skierniewicach i to zabezpiecza przewóz międzyszpitalniany, jak również między oddziałami szpitala.
Sądzi pan, że ta dzisiejsza konferencja, to spotkanie coś zmieni?
Medialnie, jestem o tym przekonany, że medialnie tak i głównie wydaje mi się, ja mam takie podejście, że chciałbym, żeby się to nasze spotkanie odbiło echem wśród mieszkańców naszego miasta, żeby do mieszkańców dotarła taka informacja, że muszą więcej wymagać od lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. Tam też są karetki pogotowia, gdzie można zamówić wizytę lekarską i ten lekarz jest zobligowany do tego, aby udzielić tej pomocy. Pamiętać też o tym należy, że Karetka, zespół ratownictwa medycznego nie da zwolnienia lekarskiego i też tak na dobrą sprawę recepty nie przepisze, ale wtedy, gdy trzeba tą karetkę wezwać, nie bójmy się tego robić i zgłaszajmy to do dyspozytorów i walczmy o to, żeby te karetki w stanach nagłego zagrożenia zdrowia i życia do nas przyjeżdżały.
Dobrze się stało, że jest taka sesja. Jest to pierwsza sesja tego typu. Tylko my jak zwykle działamy trochę po czasie, tak? Jak się coś zadzieje, to od skrajności w skrajność. No jak potrzeba, to takich sesji nie ma, a jak się coś zadzieje, to wtedy robi się taki trochę PR, taka sesja jest. Niemniej jednak dobrze, że ta sesja się odbywa i możemy na ten temat dyskutować. No na pewno brakuje mi tutaj tych, którzy o tym dzisiaj decydują, tak? No nie ma pana prezydenta, nie ma żadnego z marszałków, a to oni odpowiadają za Skierniewicki szpital. Oczywiście są ich przedstawiciele, no ale to są decyzje polityczne, nie oszukujmy się. I oni te decyzje podejmują i dobrze było dzisiaj usłyszeć ich głos. Nie wiem, czy potwierdzali zaproszenie, ale na pewno tutaj brakuje ich.
Pana prezydenta?
No chyba nie ma pana Trębskiego.
No nie ma. Powinien być.
No chyba dobrze by było, tak, żeby pan prezydent był. Tym bardziej, że dawał głos i wypowiadał się o tych całych sytuacjach wcześniejszych, smutnych dla mieszkańców Skierniewic, które zadziały się w skierniewickim szpitalu. I też brakuje mi tutaj właśnie głosu pana marszałka poza tą dynamiczną sytuacją, która miała miejsce z odwołaniem pani dyrektor. Dzisiaj takiej chłodnej analizy i oceny. Czy na pewno to odwołanie było konieczne, czy pani dyrektor zasłużyła na takie potraktowanie, bo jak znam życie, to pewnie można było dyskutować. Ja mówię to jako poseł opozycji, więc wiadomo, że tutaj rządzi PSL i Platforma. Też warto o tym przypominać i warto o tym mówić, kto od kilku lat ma za to odpowiedzialność, ale na pewno brakuje mi też w zachowaniu pana marszałka pewnej takiej klasy, chociażby przy odwołaniu pani dyrektor. No nie można przed kamerami wymachiwać odwołaniem, tym bardziej, że pan marszałek Stępień był w Skierniewicach pierwszy raz od długiego czasu, tak? Wcześniej go tu nie było, więc nagle, kiedy się coś zadziało w mediach ogólnopolskich, trzeba było tak pokazać Skierniewice. Uważam, że błąd i uważam, że to jest też nasz błąd i błąd samorządów, że nie potrafimy zadbać o wizerunek miasta, bo jednak ten wizerunek był niekorzystny i teraz dobrze było dzisiaj o tym porozmawiać, a tych osób nie ma i tego chyba brakuje.